Dziękuję, Jadziu, za przeczytanie fragmentu z mojego pierwszego tomu. A czy możesz nam opowiedzieć, jak to się stało, że z nami jesteś?
Wiesiu, e, obserwuję od dawna twój profil na Facebooku, no i oglądam Wiesiorynki.
Cieszę się bardzo, Jadziu, przeczytaj proszę kolejny fragment.
E, a teraz posłuchajcie kolejnego fragmentu Wiedzy Ojca Pio, tom pierwszy. Po wspaniałym, pięknym i cudownym życiu w niebie część aniołów zdecydowała się jednak opuścić je, by utworzyć swoje alternatywne cuda. Cóż, wolność wyboru. Obdarzeni potężnymi bożymi mocami pozakładali swoje własne w cudzysłowie prywatne nieba. To, co widzimy przez teleskopy, kosmos, układy gwiezdne, planetarne, stało się nowym niebem dla ryzykanckich aniołów. Nasza Ziemia także do niego należy.